A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomykrolika, to jest Hearts of Iron 4, kampania Związku Radzieckiego na weteranie z dodatkowymi zboostowanymi Niemcami, Włochami oraz Japonią. Widzę, że mam jakieś problemy z zaopatrzeniem na tym froncie. Aha, to dlatego, że się przebiliśmy, więc nie mamy największego problemu. Bardzo mnie cieszy to, że zaraz niedługo zakończy się oblężenie Królewca, już mamy 97%, broni się tylko jedna zmotoryzowana dywizja, więc lada chwila powinniśmy przełamać ich obronę. Podeszliśmy pod Warszawę, ale chyba dalej nie puszniemy z tego, co widzę. Tutaj widzę, że jakieś kontrataki idą, bronimy się, tu coś próbujemy, nie z marnym skutkiem. Dość poszarpana jest ta linia frontu, ale dobra, to wygląda całkiem sympatycznie. Centrum, centrum, jak to centrum. Jakbyście przytrzymali troszeczkę tę dywizję, to ta dywizja mogłaby się tutaj wbić jak najbardziej. Tutaj chyba wygraliśmy bitwę, tak, wygraliśmy bitwę. A południe, jak tam południe? Południe bez zmian. Front rumuński w ogóle się nie przesuwa, to dlatego, że ta rzeka nas troszeczkę blokuje, daje boosty do obrony Niemcom. No ale to dobrze, dobra, otrzymajmy gierkę, zobaczmy, czy przegramy. Nie, nie przegramy, więc świat nie wybuchł. Bardzo mnie cieszy, że cały czas ten dystans się utrzymuje. Mam nadzieję, że on jak najdłużej się utrzyma, ale wiem, jestem tego przekonany, że Niemcy w końcu sobie z tym poradzą. Chyba, no bo w końcu są zboostowane. Chociaż widzę, że tu ładnie puszują. No ale oni podesłali sporo dywizji, wyciągnęli z naszego frontu, żeby... O, właśnie królewie spadł doskonale, więc niech nasze dywizje troszeczkę odpoczną i zaczną puszować dalej. Okej, jak to wygląda? Nie no, w miarę jesteście dobrze zorganizowani. Widzę, że cały czas wam brakuje sprzętu. Ale mniej więcej powoli nadrabiamy temat. 438 dni, żeby zapełnić braki i będziemy mogli myśleć o wystawianiu nowych decyzji, boże, dywizji. Front wschodni, bo my troszeczkę olaliśmy sobie front wschodni. Tutaj pozostawiliśmy jakieś śmieciowe dywizje. Liczyliśmy na to, że on sam się będzie puszował i z tego co widzę, on powolutku sam się puszuje, to my jesteśmy taką stroną atakującą. Tutaj widzę, że nawet sporo terytorium zdobyliśmy tego mandżurskiego. Tu coś się wycofuje. Możesz ty wejść do tej prowincji, tu nikogo nie ma, chyba że ta zmotoryzowana będzie szybciej. O, piechota górska dwójeczka zrobiona. No i bardzo dobry początek odcinka, który mamy rok. Mamy rok 41. Czy to oznacza, że powinniśmy coś robić? No bo chciałem czołgi... Ej, możemy w ogóle odpuścić sobie te 35 i zrobić KW1. Nie, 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 no, nasze fabryki nie ogarniają tematu, żeby jeszcze zrobić sobie nowy model czołgu. Okej, doktryny cały czas ciśniemy. Możemy zrobić szyfrowanie, to na pewno się przyda, na pewno nam się przyda. Ty możesz w sumie zablokować tam jedną dywizję. Wow, ty nawet sobie nieźle radzisz z tym pushem. Weź mu pomóż, czemu ty nie atakujesz? Okej, to wygląda dużo, dużo lepiej. Tu przed chwilę wygrywaliście, czy nie wiem czemu przestaliście wygrywać. Co jest z tymi dywizjami nie tak? Aha, słabe zorganizowanie i brak zaopatrzenia. No dobra, może coś w tym być, może coś w tym być, że wam słabo ten push idzie. Okej, co się dzieje tutaj? Tutaj widzę, panowie, że jednak chyba powinniście sobie poradzić z tą jedną dywizją. Zaatakujcie, wiem, że zaatakuję zbyt dużą liczbą dywizji, ale myślę, że sobie na spokojnie powinni poradzić. To jest jakiś problem z pushem. Co wy robicie? Czemu wy mnie atakujecie? Kto wam pozwolił? Halo? Proszę ich tutaj zaatakować. Oj, to średnio ten atak wyjdzie. Ale czemu oni nas tutaj tak puszują?
Tu się bronią dwie pancerne. Aha, brak zaopatrzenia widzę i tutaj brak morali, zorganizowania. No dobra, ale mniej więcej dajemy radę. Tu jest problem z zaopatrzeniem z tego co widzę. Nie, tu jest problem z zaopatrzeniem. Ale już chyba działałem w tym kierunku, tak? Tutaj ostatnio tak, Besarabię cały czas boostujemy, jeżeli chodzi o infrastrukturę, bo nam mocno ją poniszczyli, 4 na 10 jeszcze zniszczona. A tu sporo dywizji się kitrasi, więc przydałby się wspomóc. Północ ładnie się puszuje. Znaczy puszowała się. Tu jedną dywizję pokonaliśmy, ok. W Gdańsku się bronią dwie dywizje, oni mają tutaj jakieś boosty do fortyfikacji, nieduże, ale zawsze coś. Ulepszona maszyna licząca, zajebiście. Przemysł, co my robimy? Możemy sobie wrzucić wydobycie, bo widzę, że nam troszeczkę surowców brakuje, więc jak najbardziej nam się to przyda. Jaką my teraz robimy? Dywersyfikacja programu, co nam to daje? Aha, dobra, zaraz będziemy mieli zamknięte miasta, czyli kolejny slot badawczy. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Nam się oczywiście przyda. Jakieś dywizje szansa, żeby się wystawiła? Nie, nic, nic. Żadna dywizja się nie wystawi, bo wszystko leci na uzupełnienia, których mamy całkiem sporo. Co to tutaj chcecie? Luksemburg. Luksemburg istnieje już? Aha, bo wy go wyzwoliliście. Tak, wy go wyzwoliliście. Dobra, Paryż trzymają. Tutaj się wbili, ale przestali. Tu jakieś bitwy trwają, okej. Tutaj coś pusznęli Niemcy, co jest niestety niedobre. Najlepiej jakbyśmy to odpuszowali od razu. Dobra, tutaj czarna armia, ta północna nieco się tym zajmie. Okej. O. O, mógłbym zrobić coś takiego. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zedytujmy wam linię ofensywy. Bo mniej więcej wykonaliście swoje zadanie. Spróbujcie dalej puszować w tę stronę. Jeszcze jakbyście Gdańsk zajęli, byłoby zajebiście. O, coś takiego. I weź teraz spróbuj pusznąć. Może ci to siądzie, może nie. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A żeby to centrum odciągnąć troszeczkę uwagę Niemców, bo nas puszują w tym miejscu. Znaczy zdobyli na razie jedną prowincję, jeżeli tutaj się przebili, ale to centrum cały czas jest słabym naszym punktem i trzeba na nie uważać. Problem z zaopatrzeniem to wiem, jak północ, jak wy sobie radzicie. Widzę, że... Czy my się cofnęliśmy? Nie, dobra, wróciliśmy do początku wojny na północy. Okej, my się tutaj bronimy. Ej, to jest tylko 5 dywizji, czemu my tego nie puszujemy? Panowie, puszujcie to, proszę to spuszować. Nawet z północy musieli wycofać dywizję, bo że ci Niemcy umierają. Okej, co się dzieje z Japonią? Czy my możemy zdobyć tą prowincję? Nie, nie możemy, bo Japończycy tego bronią jak nie wiem co. Co się dzieje tutaj? Tu mógłbyś to zająć, tu jest pusta prowincja. Tutaj też mógłbyś się w sumie wbić. Jak najbardziej takie prowincje można zdobywać. Okej, Mongolia jako tako trzyma swoją linię frontu. Więc to jest dobre. Ktoś nie ma planu. Kto nie ma planu? Halo, co tu się dzieje? Co tutaj się podziało? Fioletowej armii plan się popsuł. Okej, dobra. Możemy w sumie usunąć i zrobić nowy model planu. Zrobimy coś w stylu, czekajcie, wy linię frontu macie odtąd, no to będziecie puszować mniej więcej coś takiego.
Myślę, że tak możecie puszować na razie. Okej, mniej więcej dajecie sobie radę. Możemy wprowadzić zmiany w rządzie. Zajebiście. Czy możemy kogoś rzucić? Rokossowski. Dywizja pancerna, obrona, super. Bardzo się przyda, bardzo się przyda. Mamy sporo dywizji pancernych. Znaczy, chciałem mieć sporo dywizji pancernych, ale mamy całkiem... Jak na początek 41 roku, to nie możemy narzekać, jeżeli gramy Rosją. To widzę, że nas puszują niestety. No, martwi mnie to centrum. Mam nadzieję, że północ troszeczkę to zrekompensuje. Dużo dywizji podciągają znowu. Nie wiem, czy oni olali ten desant całkowicie? Nie no, widzę, że to jakieś walki się toczą. Znaczy, no, jedna walka. No dobra, no to jeżeli wy tak mówicie, no to ja mogę skupiać na sobie waszą uwagę. W tym czasie Angole, Brytole i inne śmieszne alianckie burżuje będą was puszowały od zachodu. Wow, a tu jaki atak poszedł po całości? Aha, że ja na pauzie cały czas siedziałem. Okej, dobra, to wiele wyjaśnia. Ty w sumie mógłbyś puszować, ale się bronisz. Okej, no dobra, niech będzie. Halo, halo, co to za problemy z zaopatrzeniem? Dobra, zdobyłeś tą prowincję. Teraz jest 6 dywizji. Dobrze, że Finowie nie dołączyli do wojny, bo jakby Finowie dołączyli do wojny, to byłby przypał. A na szczęście są neutralni, to dobrze, to dobrze. Tu widzę, że prowincja została zdobyta, zajebiście, tylko że tu zaraz się cofniemy za to z drugiej strony. No niedobrze, jak to wygląda? Ile straciliśmy? Straciliśmy <laughs> 2 miliony, prawie 3 miliony, Niemcy niespełna 1 milion. Więc to nas troszeczkę boli. Cały czas centrum się cofa. Chociaż w tym miejscu atakujemy, tutaj też zaraz coś zdobędziemy, okej. Północ, to teraz północ nie wygląda ciekawie. No mobilne mają te dywizje niestety. Teraz twierdzisz, że tobie się uda coś pusznąć, no niesamowite. Mordo, przed chwilą tu widziałem, że wygrałeś bitwę, więc mógłbyś już zająć tą prowincję, jak już wygrałeś tą bitwę, to mógłbyś to zająć, naprawdę, naprawdę. <gasps> Ale nas cofnęli, fuck. No to dlatego, że była zła infrastruktura, dlatego nas tak cofnęli. O Jezus, co wy robicie? Halo, proszę przestać. Czemu nas tak puszują? Halo. Halo, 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 z czym jest problem? No, zaopatrzenia nie macie zbyt dużo, no ale to nie wszyscy mają problemy z zaopatrzeniem, jak to wygląda? Artyleria, 856 dni, 403, 1800, Boże. No dobra, ale tu może się wybronimy, tu mamy jakieś fortyfikacje. O. No nie wiem, co mam podesłać, z tym jest problem. Widzę, że północ też się cofnęła. Zaraz tam mi do królewca wejdą. Halo, czy wy nie możecie ogarnąć tej jednej krótkiej linii frontu? Znaczy, Czarna Armia ma najdłuższą linię frontu, ale ma za to najwięcej dywizji, aż 115 dywizji ma pod swoim dowództwem, więc myślę, że jakoś to powinna mniej więcej ogarniać. Uzupełniała mniej więcej cały czas na tym samym poziomie.
Trochę głupio, że nas Japonia zaatakowała. Co raczej nie powinno się zdarzyć. Dobra, mordo, pusta prowincja wchodzisz. Czy ja muszę cię takich podstaw uczyć? O, tu możecie w ogóle odciąć tą jedną dywizję. Ją doszczętnie zmasakrować. Ty możesz się wbić tutaj. Nic temu nie stoi na przeszkodzie. Tu widzę jakąś pustą prowincję nawet z fortyfikacjami. Jak najbardziej można to zająć. Można to wykorzystać. Czy wy zdobyliście w końcu ten półwysep? Nie, bo po co? Po co? Po co to zdobyć? Bo po co? Nie wiem, czy oni nie mogą tego spuszować do końca. Okej, czy oni nas znowu odepchnęli? Naprawdę? Czy wy naprawdę zostaliście odepchnięci? Proszę wejść do tej prowincji. No puszują nas, jak mordy strzelił, puszują nas. A byliśmy już pod Warszawą, trzymamy ten królewiec? Trzymamy, ale zaraz go stracimy. Z czym jest problem? Halo? No, atakujesz ze 144, my się bronimy. Noc, obrażenia, taktyka obrońcy. Taktyka została skontrowana. Przełamanie, zasadzka. No niedobrze, niedobrze, ustępujemy, no ale Niemcy mają dużo lepszą armię. Potrzebujemy czasu, żeby się zmodernizować. Niedługo nam skoczy kolejny slot badawczy, to nam troszeczkę pomoże, jeżeli chodzi o armię. Zaraz też doktryny wykręcimy na maksa, więc pewnie swoje doktryny tego wojny mobilne mają opanowane już. Jezus, jak oni Boże, co tu się dzieje? Halo! Proszę to pozajmować. Takie prowincje trzeba wykorzystywać takie rzeczy. Znaczy, ty możesz od razu dać się tutaj. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o to? Wynik, wskaźnik zwycięstwa 23%. Okej, dobra, to wiele mówi o naszej armii, ale spokojnie. Tu możemy odciąć parę dywizji, gdyby nie to, że raczej się nie utrzymamy. Znaczy, gdybyśmy grali Niemcami, to pewnie byśmy wykorzystali taką okazję, a jako Rosjanie to nasza armia... Oj Boże, odbili królewiec, no szkoda, szkoda. Przez moment było naprawdę fajnie. Boże. Tu Włosi zdobyli kawałek prowincji. Weźcie, zajmijcie ten Berlin, naprawdę, jesteście tak blisko, zajmijcie ten Berlin. Nie miałbym nic przeciwko, jakbyście to zrobili, naprawdę. Naprawdę nie miałbym nic przeciwko, jakbyście zajęli ten cholerny Berlin. Okej, ale przynajmniej południe się utrzymało. Tak, utrzymało się, nawet tutaj widzę, że do małej kontrofensywy przeszliśmy. Odbiliśmy ten port w Besarabii. Okej, to dobrze, tylko to mnie martwi. Właściwie cała linia frontu mnie zaczyna martwić. Niewiele możemy zrobić. Szukam jakichś takich miejsc, gdzie moglibyśmy zaatakować, ale tu jest taki burdel za przeproszeniem, że ciężko ogarnąć, co się dzieje. Oni mają takie boosty do morali, do zorganizowania, że naprawdę... O Jezu, znowu się cofamy tutaj. No niedobrze. Nie wiem, czy nie skrócić troszeczkę linii frontu Czarnej Armii, bo ona się robi strasznie długa.
Północ. Znowu coś zdobyliśmy? Aha, zdobyliśmy tutaj, teraz się cofniemy pewnie, bo brak zaopatrzenia. No tak bywa, no tak bywa. Niestety tak bywa. Może w końcu też pokonamy te cztery japońskie dywizje. Okej, co tu się dzieje? Dobra, tutaj bez zmian. Tutaj sobie spokojnie, powolutku puszujemy. To dobrze, to dobrze. Tylko co z tymi Niemcami zrobić? Ej, Amerykańcy, nie chcecie może do wojny dołączyć? Co wy robicie? Embargo wobec Niemiec. No dobra, wy powolutku będziecie się zbliżać do tej wojny z Niemcami. O fuck, jak oni wezmą sojusz z Hiszpanią... Znaczy, jeżeli wezmą sojusz z Hiszpanią, to pół biedy, ale jeżeli Hiszpania przekaże im swoje dywizje pod dowództwo, no to będzie troszeczkę przypał, bo oni pewnie to wszystko wyślą na front wschodni, a to będzie 79 dywizji. A jeżeli Hiszpania nie przekaże, to ona się skupi pewnie na Afryce, Gibraltar i tak dalej, Afryka, to byłoby nie takie złe. Dobra, wy robicie, może Japonia was chce zaatakować, umocnienie armii, unowocześnienie armii, a fuck. No dobra, powolutku liczymy na to, że Amerykańcy dojdą do wojny. Mam nadzieję. Nie wesoło, naprawdę nie wesoło. Że atakujemy w ogóle niczym, nie mamy żadnych szans, jeżeli mamy ich atakować. Nasze dywizje są po prostu gwałcone przy każdej próbie ataku. I to jest niestety smutne, to jest niestety smutne, bo już sporo terytorium straciliśmy. Niestety. Na Ukrainę nam się wbijają. Ale bardzo dziwnie puszują, bo oni koncentrują dywizję w jednym miejscu, przełamują nas, a zostawiają takie luki we froncie. Ja nie mogę tego wykorzystać, bo oni nas atakują. A tu znowu coś tracimy. Czemu ty się wycofujesz? Halo, mordo, czemu? Aha, bo cię rozbili. Myślałem, że ty po prostu się wycofujesz. Weź ich skontruj może przez chwilę, chociaż. Może to coś da. No nie, niedobrze, niedobrze. Fatalnie niedobrze. Tutaj też się cofamy. Nie no, dobra, znowu trzeba ogarnąć linię frontu, bo staje się jakiś burdel, naprawdę się cofamy. A nie mogę nic za dużo zrobić, no bo cały czas trwają walki, nie mogę zbytnio manewrować tymi dywizjami. No bo dosłownie puszują nas na całej linii, praktycznie na każdej prowincji nas puszują, a jeżeli my coś robimy, no to zobaczcie, nasz atak jest beznadziejny, no bo zorganizowanie morale to masakra. Im nie brakuje sprzętu i to jest problem. No dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę, pamiętajcie o ocenie pod filmem, no i co, do zobaczyska, cześć, trzymajcie się, na razie.